Po co firmom z branży nieruchomości strategia komunikacji? Czy dzięki temu organizacje lepiej, efektywniej funkcjonują? Nazywam się Agnieszka Sławomirska i zapraszam do Galaktyki Nieruchomości. A naszym gościem jest dzisiaj Agnieszka Malesza-Woźniak, właścicielka agencji Triple P R.
Witam Państwa. Cześć Aga. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Z przyjemnością dzisiaj opowiem, dlaczego strategia przyda się firmom z branży nieruchomości.
Czyli zaczynamy.
Tak, do sedna, prawda?
Zaczynamy. Ale zanim zaczniemy o strategii komunikacji, bo o tym mowa, bo strategia jest popularną taką, popularnym słowem.
Takim słowem kluczem, prawda?
Popularnym słowem w branży, w branży nieruchomości, ale niekoniecznie ten zlepek słów strategia komunikacji. O co tu chodzi w ogóle?
Dobrze, już tłumaczę. E, może zacznijmy od tego, że strategia to jest taki długofalowy plan dla firmy, marki, organizacji, gdzie ona chce się znaleźć. Dlaczego ja zawsze mówię o strategii komunikacji, a pytasz mnie o strategię marketingową na przykład, tak? Dlatego, że uważam, że e, słowa mają ogromną moc, to słowa kształtują rzeczywistość i to, jak marki, firmy, organizacje czy ich liderzy o sobie mówią, ma niesamowity wpływ na ich biznes. I powiedziałabym, że w większości firm nadrzędną funkcją jest marketing, ale powinna być komunikacja. I tak naprawdę dzisiaj również do tego, dzięki Adze, będę chciała Państwa zachęcić, żeby właśnie tak postrzegać komunikację jako jedną z prymarnych, najważniejszych funkcji w organizacji. Od razu powiem, że na amerykańskim rynku, niezwykle dojrzałym, jeżeli chodzi o sektor nieruchomości, funkcja komunikacji najczęściej jest podpięta pod zarząd lub właściciela, dlatego że komunikuje to, co dla firmy jest najbardziej istotne z punktu widzenia jej klientów, kursu na giełdzie, et cetera.
No właśnie, branża nieruchomości, nieruchomości. Jestem właścicielem nieruchomości. Opowiadasz mi tutaj o strategii komunikacji. Jak dla takiej osoby jak ja ta strategia, jak może się przydać i jakich narzędzi ja mogę używać? Co ja mogę zrobić?
To może zacznijmy od tego, dlaczego warto mieć strategię, o czym już powiedziałyśmy. Po pierwsze, żeby dobrze przygotować się do strategii, analizujemy rynek, naszych konkurentów i co najważniejsze, naszych klientów, tak? Ja często mówię, że firma to jest taki trochę las. I jak jesteśmy w lesie, Aga, to co widzimy?
Dużo drzew.
Dużo drzew. Ale <laughs> czy możemy na nie spojrzeć z góry? O to bywa trudno. Czy widzimy naszych konkurentów? Nie zawsze. Czy dostrzegamy klientów? Za rzadko. Dlatego właśnie, jeżeli rozpoczniemy pracę nad strategią albo nad jej rewizją, to jesteśmy zmuszeni do dużego wysiłku jako organizacja, tak? Czegoś takiej analizy, która myślę, że w tych warunkach takich ekonomicznych, w jakich się znajdujemy, czyli kolejnego roku niepewności dla całego sektora nieruchomości, dużego kryzysu, inflacji, jakiej jeszcze w wolnej gospodarce w Polsce nie notowano, ta rewizja strategii, i nie mam tylko na myśli kosztów, może być kluczowa, tak? Bo tak jak powiedziałam, dobra komunikacja wesprze biznes, ale zła komunikacja już niekoniecznie albo nieefektywna, tak?
Zgadzam się z tobą w stu procentach. Jeden z moich byłych szefów, ulubiony mój szef, <laughs> mówił, zwykł mawiać, że komunikacja ma przed sobą wielką przyszłość. I ja uwielbiam to zdanie.
Bill Gates mówił, że gdyby miał dwa dolary, to jednego wydałby na P R, e, czyli na komunikację. Ale wracając, słuchajcie, y, Państwo i Aga, do tego z tą strategią, tak? Dokonujemy rewizji, musimy siebie jeszcze raz obejrzeć. To są cztery lata niepewności, ale również cztery lata ogromnej zmiany.
Ale co oglądamy?
Oglądamy przede wszystkim, słuchajcie, swoich klientów, drodzy Państwo, tak? Bo my często e, tworzymy strategię i tam jest taki nadmiar my. Mamy takie usługi, mamy takie rozwiązanie, jesteśmy tacy. A w tworzeniu strategii proponuję skupić się na tym przede wszystkim, czego obecnie potrzebują nasze klien- nasi klienci, jakie problemy przed nimi stoją i jakie zadania, i jak my jako firma z branży nieruchomości możemy je zaadresować. Przykład. Właściciele nieruchomości, najemcy mają teraz duże wyzwanie, jak zachęcić pracowników do powrotu na przykład do biur, tak? I dobra strategia przemyślana, nie tylko strategia komunikacji, ale również strategia usługi, podejścia do kreowania wspólnej przestrzeni, tak zwany community marketing, może w tym wszystkim pomóc.
Jest coś takiego jak warsztaty strategii, komunikacji strategii.
Tak.
Na czym to polega?
Już tłumaczę. Jak dojść do tej strategii? Jak już wykonamy taką pracę u podstaw, czyli przeanalizujemy rynek konkurentów, to zorganizujemy w organizacji warsztat strategiczny. Wykorzystać można taką metodologię, która się nazywa design thinking. Nie wiem, czy Aga już o niej słyszałeś.
Słyszałam, ale gdybyś mogła przybliżyć naszym widzom.
Z przyjemnością. Myślę, że takie otoczenie branży nieruchomości, które dostarcza nowych rozwiązań, czyli startupy, proptechy, tak? Doskonale wiedzą, o czym mówię i chętnie przybliżę to innym. Design thinking pomaga w tworzeniu produktów, usług lepiej dopasowanych do naszych klientów, ogranicza ryzyko błędu, bo nie wiem, czy Państwo i Aga wiecie, dlaczego upada tak wiele startupów. Nie dlatego, że nie mają funduszy, tylko dlatego, że ich produkty i usługi nie są jeszcze dostosowane do rynku albo komunikacja jeszcze nie jest dostosowana do potrzeby klienta.
Tak ja mam wrażenie, przynajmniej jak stykam się ze swojej strony branży, ze startupami, um, mam wrażenie, no, przychodzą do mnie firmy i mówią, że mają taki świetny produkt, ja się wywodzę z branży nieruchomości, więc jakieś pojęcie o niej mam e, i zgłaszają się do mnie z informacją, mamy produkt, Pani Agnieszko, to jest takie super rozwiązanie, e, czy mogłaby nam pani, pani wesprzeć, e, chcemy to promować i tak dalej.
Mhm.
Ja mówię, no ale to nie będzie trafne, to nie trafi do waszych klientów. No jak to, to jest takie świetne rozwiązanie.
I właśnie, żeby wyjść z takiej pułapki idealizacji własnego sposobu myślenia, organizujemy warsztat kreatywny.
No właśnie.
Zapraszamy pracowników różnego szczebla. Od zarządu po pracowników obsługi klienta, sprzedaży, którzy doskonale znają klientów, kontaktują się z nimi na co dzień, tak? Od juniorów po menadżerów, od osób, które zaczęły przygodę w danej firmie, po doświadczonych pracowników. I wspólnie próbujemy wejść w buty naszego klienta, tego klienta ostatecznego, tak?
A jak ten klient, czy i te, jak ten klient jest zaangażowany w taki proces, czy on w ogóle jest w takie warsztaty angażowany?
E, Raczej w fazie poprzedzającej, czyli możemy na przykład zorganizować badanie, fokus, zaprosić dziesięciu naszych klientów i zachęcić ich do wymiany opinii. Możemy ich przebadać telefonicznie. Dział marketingu może na podstawie tak, na potrzebę takiego warsztatu na przykład przygotować prezentację, bo często firmy badają swoich klientów, mają badania satysfakcji, tak? Może przedstawić wszystkie dane, jakie już firma posiada o klientach. Mogą to też zrobić osoby z działu sprzedaży, z działu obsługi klienta, tak? Mogą także z działu na przykład reklamacji albo obsługi posprzedażowej, tak? Bo tam też jest cenne źródło informacji o tym.
Tak, każdy ma jakąś garść informacji, prawda?
Tak. Zapraszamy więc różnych ym, przedstawicieli firmy o różnym stopniu jakby wiedzy, znajomości i kontaktu z klientem i zapraszamy ich do takiej kreatywnej, ustrukturaliz- ustrukturalizowanej burzy mózgów, gdzie przechodzimy od takiej fazy empatii, gdzie próbujemy się wczuć wszyscy w klienta, po fazę prototypowania, takie są fazy w tej metodologii design thinkingu, gdzie sprawdzamy, czy nasz pomysł na strategię będzie tym słusznym. Co nam to daje? Po pierwsze, zbieramy głosy z organizacji, czyli wykorzystujemy wiedzę wewnętrzną. To nic nie kosztuje, a często jest niesamowicie niedoceniane przez osoby zarządzające firmami. Po drugie, to jest niskokosztowe narzędzie, które szybko, sprawnie pozwala nam przetestować strategię, zanim zaczniemy ją wdrażać.
To prawda, nie musimy jakichś zamawiać raportów, analiz kosztownych.
Albo puszczać kampanii i sprawdzać potem jej wyników, tak?
Możemy, ale nie musimy.
To jest po prostu narzędzie, które pomaga nam lepiej dostosować komunikat do rynku, do klienta, zanim wydamy na nie pierwszą złotówkę.
I to się przydaje, i to się przydaje, bo trzeba poznać potrzeby klienta. To jest takie oczywiste.
Oczywiste, ale często niekoniecznie stosowane. I też opowiem tylko taką anegdotkę, że często na przykład na tych warsztatach odkrywamy inne grupy docelowe niż te. Branża facility na przykład managementu, powiem przykład. Na takim warsztacie odkryliśmy, że niesamowicie ważni, ważni są absolwenci uczelni technicznych, bo firmy potrzebują nie tylko klientów, ale też pracowników. A wśród
A z tym jest problem, bo technika, wiemy, że nie ma czegoś takiego.
A absolwenci mieli niską świadomość, czym jest ta branża, tak?
Tak.
Powstało stowarzyszenie, które ją promuje, tak? I bardzo dobrze.
Tak.
No i to jest też taki, prawda, przykład.
Tak, bo na studiach nie uczą nas często, jak to życie po, po studiach wygląda, więc to <laughs> dotyczy innych, myślę też, e, e, innych absolwentów e, i innych dziedzin. Bardzo szeroka tematyka.
Bardzo.
Aga, a gdybyś miała podsumować te najważniejsze zalety strategii komunikacji dla firm z branży nieruchomości, co by to było?
Po pierwsze, strategia spisana ma większe szanse na realizację, tak? Po drugie, przybliża nas do celu. Po trzecie, pozwala nam skutecznie zaangażować pracowników, bo co ważne, jak już stworzymy strategię, zakomunikujmy ją. Niech nie będzie tak, że znają tylko zarząd i marketing, mają znać cała organizacja. Ma być natchniona wizją firmy i tego, gdzie firma chce dojść. Po trzecie, dobra strategia zakłada długofalowość, ale i elastyczność. Więc jeżeli wyznaczymy sobie te właśnie, wiecie, takie cele, to łatwiej nam będzie nam dojść, jeżeli je spiszemy. I może mieć jedną stronę, to od razu powiem, bo strategia nie musi być obszerna, ale musi być. I do tego Państwa bardzo serdecznie zachęcam.
No i ja jeszcze dodatkowo zachęcam, żeby wykorzystywać te strategie, bo mieć to jedno, a korzystać z tego, co się ma, to drugie.
I design thinking.
I design thinking, tak. Aga, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja również.
A naszym gościem była Agnieszka Malesza-Woźniak, właścicielka agencji Triple P R. Już teraz zapraszam na kolejną Galaktykę Nieruchomości w przyszły czwartek o czternastej trzydzieści. Do zobaczenia.